Ojcze nasz, czyli historia o tym, skąd wzięła się ta przepiękna modlitwa. Pewnego razu Pan Jezus modlił się do swojego taty, który mieszka w niebie. Miał to bardzo często w zwyczaju. Gdy skończył, jeden z jego uczniów zapytał: Panie Jezu, czy możesz nas nauczyć takiej modlitwy? My też chcielibyśmy potrafić się modlić tak wspaniale jak Ty. I wtedy Pan Jezus nauczył ich najpiękniejszej modlitwy do swojego taty. A brzmi ona tak. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ta modlitwa bardzo spodobała się uczniom Pana Jezusa. I chyba do dzisiaj każdy z nas bardzo ją lubi i chętnie modli się do naszego taty, który jest w niebie. Pamiętajcie o niej także podczas wakacji.